Ojejku, jest jeden, jaki piękny, patrzcie. Dobra, zrywamy jednego. Tu mamy jego rodzinkę. Ale pewnie gdzieś jest jeszcze. Tu przykrywamy, żeby nie... Czekaj, czekaj, tam widzę, chodźcie, jeszcze coś widzę. Czy to kolejne? Spójrzcie, jakie piękne. O nie. Kolejny. O, jeszcze jeden. Ja. O, jaka noga, nie mogę wyciągnąć. Ciągnę, ciągnę. O, patrzcie, tu rodzinka, tu rodzinka. Bierzemy kolejnego. O ja, jaka rodzinka. Szukamy dalej, dobra.
Czekaj, czekaj, mamo, mam pomysł. Ty pójdź gdzieś tu.
Dobra, już, już mogę?
Pójdź gdzieś.
A ty nagrywasz? O, jeszcze jeden. Jaki do rodzinki. No wiesz?
Co właśnie tak dla mnie wlazło.
Dlatego bym cię prosiła, żebyś po prostu zerwał, bo, bo tego, bo ja mam buty ostre, wiesz? Tomaszek, spójrz, tam jest, idziemy. Idziemy, idziemy. Chodź. Jej, jaki duży. O, trochę taki miękaty. Chyba go zostawimy. A czy ma brata? Tam jest, idziemy, jeszcze jeden jest, chodź. Tego zostawimy. Dla lasu. O, tato nie zdążył go złapać. No ale tego? No tak, tego weźmiemy. O kurde, ta noga. O, fajnie. Piękny. O, cześć. O, jaka nóżka piękna. Mamy cię. A tam chyba jeszcze jeden. Idziemy zobaczyć. Jeszcze, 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 jeszcze. O, jest jeszcze jeden. O tak, taki ładny. Cyk, cyk, cyk. Idziemy. Kolejny? O, chyba tak. A bierzemy go. Piękny. Ciach, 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 ciach. Dobra, mamy chyba coś jeszcze. O, jakie duże. Jeden, drugi. Czekaj, zobaczmy, czy gdzieś jest jeszcze. Czekaj, tu jest jakaś... O, czekaj, czekaj, czekaj. Jakaś górka? Nie, nie. A tu tak. Dobra, zaczniemy od tego maluszka. O, jaki piękny. Od tego śmiesznego. O, państwo. Cyk, cyk. Pyk. Tu jeszcze jeden. O, i ten taki krzywy, ale... Nie, nie jest robaczywy. Dobra, mamy jedną. Ja też widzę, kurde, może nie pójdę.
No, to nie
Ale śmigus może być tutaj.
To właśnie ja muszę go znów wystopować, bo już jest inne.
O, jaki uroczy kozaczek. O, a tu braciszek, patrz. Od razu. Udane, rwiemy. Zobaczymy, co tutaj. Ups. No piękny. <laughs> O, tutaj. O, też taki świeżuczki. Cudowny.